Cześć, witajcie. To jest Łukasz, który właśnie wchodzi do sztolni Gustav. W środku jest już Filip. A ja jestem Leon i prowadzę dla Was stronę wyprawy leona kropka p l. Dzisiaj za cel obraliśmy sobie kopalnię David, a dokładnie sztolnię Gustav. Była to główna sztolnia wydobywcza właśnie kopalni David, w której w skład wchodził jeszcze szyb Tytus, który powstał w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym. Szyb Tytus pokażę Wam może w tym momencie, jeżeli uda mi się wrzucić do projektu moje dwa wcześniejsze filmy, ponieważ wchodziliśmy do wieży szybowej oraz udało mi się tą wieżę nakręcić z drona, więc teraz wrzucę Wam po prostu to, co udało nam się nagrać.
I heard you say, meet you in the long grass, something good at long last, and we're away. Next to me, I found you by the old tree, something we can both see, and we're away.
No to cóż mogę powiedzieć więcej, wchodzimy do środka e, kopalni, no i dalej będę już Was prowadził przez ten obiekt. Dobra, wchodzę do środka. Ok, ja już jestem w środku. Wejście do tego obiektu wygląda, już Wam pokazuję jak. Jest to taka bardzo mała, wąska rura. Tu natomiast jest zejście w dół do kanału odwadniającego. Ogólnie rzecz ujmując, korytarz jest dosyć szeroki. W niektórych miejscach widać, że ten materiał się odspoił, ale na to już nic nie poradzimy. Mam przy sobie tlenomierz, ponieważ tutaj w tym obiekcie warunki są zmienne i dlatego też, żeby po prostu zachować bezpieczeństwo, mam ze sobą tlenomierz. Jeżeli włączy się alarm, to znaczy, że poziom tlenu spadnie poniżej dziewiętnastu procent. Co prawda wtedy jeszcze nie ma tragedii, no ale lepiej się wtedy wycofać. Wysokość tego chodnika w tym miejscu to około dwa metry. Oczywiście zmiennie zależy. W niektórych miejscach po prostu doszło do obwałów, więc wysokość jest troszeczkę większa. Natomiast szerokość to około, no również dwóch, dwóch metrów. Dwa metry.
Ten obiekt łączy się z upadową David, ale tam przejść się nie da, ponieważ są zawały. W każdym bądź razie jest pewny, w pewnym stopniu zachowana wentylacja pomiędzy tymi dwoma obiektami, a więc zazwyczaj nie ma tutaj problemu z tlenem, aczkolwiek raz już tutaj byłem i zgasła nam lampa wskaźnikowa. W tym miejscu łączy nam się ten kanał odwadniający e, no, ze zwykłym chodnikiem sztolni. Tutaj trzeba uważać, ponieważ tej wody czasami jest więcej. No i wtedy poziom po prostu wody jest zrównany z tym. Jeżeli ktoś będzie szedł za nami, a my tą wodę zmącimy, to może dojść do sytuacji, że ktoś będzie chciał nas wyminąć i wtedy wpadnie tutaj. W tym miejscu, jak widać, wody jest troszeczkę więcej. No i tak jak wspominałem, to lustro łączy nam się tutaj ze sztolnią, a więc lepiej w lewą stronę nie skręcać, ponieważ wpadniemy do tego tuneliku e, odwadniającego. Nietoperze. Tutaj mamy mały wodospad, a więc z ociosów wypływa woda. Głównym źródłem tej wody, e, tak ogólnie, to jest, jakby nie patrzeć, nasza upadowa David, ponieważ tam mamy e, najniższy poziom, do którego spływa woda właśnie z, z, z tych innych zamkniętych chodników. No i właśnie tamtą sztolnią wszystko spływa tutaj, między innymi. Dochodzimy do takiej pseudo-tamy. E, nie wiem, jak tutaj jest głęboko, ale muszę tutaj zejść. Ok, udało się pokonać tą przeszkodę. I teraz, o ile się nie mylę, jesteśmy w tej komorze obwałowej. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale tutaj mamy żyłę węgla. W tym miejscu doszło do obwału, a więc w tym miejscu, w którym ja stoję, do stropu jest jakieś trzy cztery metry, a pod nogami kolejne trzy cztery metry. A więc miejsce dosyć niebezpieczne, dlatego też idziemy dalej.
Jak tam panowie?
W porządku.
Będziemy działać.
Filip, a nie, nie wydaje ci się, że w tym miejscu e, była taka duża żyła, żyła węgla?
Tu?
No ja ją mam na zdjęciu. Aha.
Ile spadła?
Tak, spadła.
Albo... Nie, bo ogólnie...
A więc obiekt cały czas pracuje. Zobaczcie tutaj, jakie w ogóle są pęknięcia.
Na samym początku w ogóle było dużo takich obwałów.
Okej, w tym miejscu mamy taką poważniejszą przeszkodę. Muszę iść prawą stroną, tam jest bardzo e, wąsko. Jeżeli uderzymy o strop, to może być problem. Jest też wersja numer dwa, więc lewa strona. E, ta lewa strona jest zalana na około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu centymetrów. Tam są belki drewniane i trzeba po prostu uważać, żeby gdzieś tam na jakiegoś gwoździa się nie nadziać.
O, jest była, ale węgiel. Ale...
Dobra, powoli ja będę się przygotowywał do przejścia, a więc chwilowo kończę ten materiał i się muszę ogarnąć. Ok, w porządku. Teraz moja kolej. Ja chyba również wybiorę wersję numer dwa z uwagi na, na to, że, no, że mam cały sprzęt ze sobą, nie chciałbym niczego zamoczyć. Obraz nie będzie jakiś mega stabilny, ponieważ no, tutaj trzeba uważać, więc no, nie mogę ryzykować swojego zdrowia, żeby tylko nagrać coś w porządku, więc musicie mi to wybaczyć. Tutaj sobie kucnę. Materiał strasznie gliniasty. Pierwsza przeszkoda prawie już za mną. Ale muszę cały czas uważać, żeby po prostu o coś nie uderzyć. Ok, pierwsza przeszkoda za nami. Idziemy dalej, tam dalej będzie troszeczkę gorzej, ale co zrobić? Do tego momentu zazwyczaj dochodziliśmy, ponieważ wcześniej było dużo wody i dalej daj, przejść się nie dało. No chyba że w grę wchodził ponton, ale wtedy odpuściliśmy, więc teraz mamy ambitny plan dojścia w końcu do końca i może w końcu uda mi się pokazać wam te zalane wagoniki. No.
No tu jest, powiem ci...
Okej, przeszkoda numer dwa za nami, a teraz najgorsza część.
Nie, to fen.
Mówisz?
Bo mi... Ja już kurwa zaraz zatonę. Nie no.
To ja pójdę pierwszy.
Mam trochę za dużo tego. Tutaj nie wchodź na, na, na lewo, bo cię od razu tam wciągnie. Tam jest głęboko.
Dobra, spoko. Tutaj głębokość wody jest już większa, dlatego większość osób pokonuje ten fragment na pontonach albo czymkolwiek, na przykład na takich dętkach. Skorzystalibyśmy z tej dętki, gdyby nie fakt, że jest ona skapciała. Co, Łukasz? A Filip idzie tam dalej?
No właśnie się zastanawiam.
Stoi i rozmyśla.
Chyba lepiej. Czekaj. No tutaj jest spoko jeszcze, okej. Chcesz patyka?
Nie. Okej. Idziemy dalej.
Mm. Powiem ci, że kurwa masz tak na granicy.
Wiem! W tym miejscu wody jest już bardzo dużo i coś mi się wydaje, że przeciekają moje e, wodery. Zaraz coś.
A co ja mam powiedzieć?
Mm, ale cóż zrobić? Zostało mi jakieś, nie wiem, około dziesięć centymetrów do, do zanurzenia. E, ale no cóż, zaryzykujemy, ponieważ mniejszego poziomu wody to tutaj raczej nie będzie.
A zobacz, czy mi plecak nie zamaka.
No, czasami się zanurza.
O kurwa. Teraz powinno być trochę lepiej. Uh! A teraz?
O.
<laughs>
A teraz jest...
Okej, idziemy dalej.
Jest w wodzie?
Pełno tutaj takich uchwytów, którymi można się
Nie jest, ale był przez momencik.
Bo ja tam mam i w ogóle.
wspierać.
Jak tam sytuacja?
Tutaj bez zmian. Tu jest trochę lepiej, bo jest troszeczkę wyżej, ale no, dupy nie urywa, tak?
O.
Powoli wyłania nam się ten korytarz taki właśnie w tej cegle. Włączę może latarkę, ok. Tak jest, dotarliśmy do tego skrzyżowania, do którego do tej pory nie udało mi się dojść. Nie wiem, jak to będzie widać na kamerze. O, tak wygląda to wszystko. Mamy chodnik tam, chodnik w prawo i chodnik w lewo. Idziemy najpierw w prawo.
Co jest? Leon?
Tak?
Ja kurwa mam za pięć centymetrów zanurzenia.
Teoretycznie powinieneś mieć tak samo spodnie buty jak ja, więc...
Ty jesteś wyższy.
Tak, ale spodnie buty są ten sam rozmiar mają.
Kurwa.
Zaraz podejdę. Tutaj ta szyna jest dosyć ciekawa, ponieważ no nie wiem, czy ten napis będzie widać, czy nie będzie spalony.
Oh.
Ale powinna być tutaj napisana data. Nie wiem, czy może w domu mi się uda to rozszyfrować. Ale jest to tysiąc osiemset któryś. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty drugi, tak. Dobra, podejdziemy sobie najpierw tam w prawo. O! Tu jest sporo wody, muszę się trochę podratować. Wejść na tą wysepkę. Ten chodnik ostatnio sobie sprawdzaliśmy. Eee, I tam niestety jest zawał, więc tam, tam nawet nie będę się pakował. Ale muszę dojść do tych zalanych wagoników, które powinny być tam po lewej stronie. Ok, postaram się przejść teraz na drugą stronę.
Czekaj, jaki, jaki?
Tam mamy również odnogę, ale ona jest...
A czekaj, a powiedz mi, czy mam plecak mokry?
Tak, właśnie kapie z niego woda. Pierwsza kieszeń cała, ta najniższa jest zalana.
A wiesz co tam mam?
Wiem, kiełbasę. Okej, dotarłem do w końcu do tych mitycznych wręcz wagoników. Nie chcę teraz wody zmącić, ale okej. Sprawa wygląda tak. Są i wagoniki. Koła, wszystko zachowane. Jest ich tutaj troszeczkę więcej nawet.
O,
Postaram się przejść pomiędzy nimi. Chociaż niektórzy mówią, żeby przejść po nich. Ale jak jakiś strzeli, no to będzie problem. Dobra, idę, idę pomiędzy nimi. Postaram się tutaj zejść. Idziemy bardzo powoli pomiędzy tymi wagonikami. Tutaj wystają elementy oczywiście metalowe z nich już przerdzewiałe. I nie chciałbym po pierwsze rozerzyć spodnie butów, a druga sprawa to oczywiście nie chciałbym się o nie skaleczyć. Ponieważ wiecie, zakażenie i te sprawy. Okej. O, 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 o. Prawa, prawa noga mi się zapadła. Już chyba jestem bezpieczny.
łatka się odkryje.
Okej, dotarliśmy do sporej komory z węglem. Stan powietrza, już wam mówię, bez zmian. Czyli około dwudziestu paru procent jeszcze mamy tutaj tlenu. Podejdę jeszcze kawałek.
Powiem ci, że jest jedno miejsce, w którym byś mógł nagrywać wodę.
Padła bateria w oświetlaczu.
Masakra. Zejdę tutaj niżej, na bezdechu. Bardzo fajne miejsce. Tutaj powietrze robi się ciepłe. W tym miejscu będę odpuszczał. Mamy tutaj dużo zawałów. Skała się odspaja. I o ile jest w porządku z tlenem, to tutaj w tym miejscu nie ma ani Filipa, ani, ani Łukasza, więc tutaj sam się nie będę zapuszczał. A dalej tak jest zawał, więc chyba cofnę się kawałek. Nie, jest, no są zawały, jest węgiel. Standardowo, jak to w kopalni węgla, ale bez, wiesz, bez cudów, nie? Okej, w tym miejscu nie pozostaje nam nic innego, jak się tylko wycofać, ponieważ dalej już nie przejdziemy. Tam dalej są e, no, zawalone party prowadzące między innymi do e, sztolni e, David oraz, oraz do dalszych fragmentów. Te dwie odnogi, które Wam pokazałem wcześniej, też są e, zasypane, a więc w tym miejscu musimy się tylko po prostu bezpiecznie stąd wydostać. E, tak naprawdę została nam jeszcze upadowa David, z nią, z nią mamy właśnie związane pewne plany, ale to już czas pokaże, jak sprawa wygląda. Materiał został nagrany kamerą S J CAM pięć tysięcy X Elite. E, jej historię poznaliście w dwóch poprzednich odcinkach. E, ponieważ sprawa wygląda tak, że sklep wideorejestratory dwadzieścia cztery kropka p l zostawił mi ją jeszcze na jakiś czas. To nie jest moja kamera, ja tą kamerę oczywiście będę musiał odesłać, ale na razie jest ona u mnie. Dobra, sprawa wygląda tak. Zapraszam Was oczywiście do sprawdzenia opisu pod filmem, ponieważ tak jak już wcześniej wspominałem, tam znajdują się no, różne ciekawe linki oraz tam zawsze dopisuję to, czego nie udało mi się dopowiedzieć właśnie na przykład w tym filmie. No i cóż, mogę powiedzieć więcej. Do kolejnego. Huh. Nietoperz czyści swoje skrzydła. Przed chwilą się obudził. Jest cały mokry, musi się rozgrzać. Nietoperze, to nie jest tak, że nietoperze zimą w tym okresie ochronnym w ogóle nie latają. Wręcz przeciwnie, one się co jakiś czas budzą, żeby coś po prostu przegryźć. Żeby was tutaj teraz nie martwić, źródło światła jest oddalone od nietoperza, więc ja go naprawdę tak nie, nie rażę, ani mu krzywdy nie robię. On na, na mnie nawet uwagi nie zwraca, po prostu czyści językiem swoje skrzydła. Nie będziemy mu dalej przeszkadzać, bo za chwilę się obudzi i pewnie poleci polować.